Na heteronormie nie zarobi, przekonuje Grzegorz Miecznikowski. A ja powiem tak, myślę, że to jest czas, żeby się dowiedzieć, jak to wszystko wygląda, szanowny Grzegorzu, z twojej perspektywy. To przywitajmy gorąco, bo cieszymy się, że tutaj jesteś. I Love Marketing dla ciebie!
Dzień dobry bardzo. Ja się rzeczywiście nazywam Grzegorz Miecznikowski i przyszedłem dzisiaj siać w Multikinie na I Love Social Media homopropagandę i opowiedzieć wam o tym, rodzina przyjechała! I opowiedzieć wam o tym, dlaczego marketing LGBT nie jest taki straszny i dlaczego na heteronormie nie da się tak naprawdę zarobić. Ale zanim zacznę opowiadać, dwa ogłoszenia parafialne. Pierwsze do ludzi z pierwszego rzędu loży szyderców oraz siedzeń VIP. Tak, pozdrawiam też was serdecznie. Jak będziecie robić zdjęcia, to ja bym prosił o kadrowanie tak od brzucha w górę, bo sezon bikini się skończył, a ja nadal szukam męża. Tak, widzę tę konsternację. Też się dziwię, że tak to jest. Natomiast niech ma zaskoczkę na pierwszej randce, a nie w mediach społecznościowych. Tam się wygląda dobrze. I drugie ogłoszenie. Rzeczywiście będę trochę wymiotował tęczą ze sceny i rzeczywiście prezentacja będzie zawierać elementy małe heterofobii, tym razem dla odmiany. Więc jeśli ktoś jest wrażliwy na te tematy, to też, jakby żeby się nie stresował, informuję. A teraz zamknijcie oczy i wyobraźcie sobie, że jesteście na rozmowie o pracę. Wchodzicie do przyciemnionego gabinetu dyrektora marketingu. No jeszcze mam 18 minut, zegar w ogóle nie ruszył. <laughs> Super. Wchodzicie do przyciemnionego gabinetu dyrektora marketingu i podłączają wam elektrody do różnych części ciała. Już 16, skróciło się. I dyrektor marketingu zadaje wam razem ze swoją asystentką pytania pod tytułem: z kim jesteście, skąd jesteście, ile macie lat, dlaczego chcecie aplikować do tej firmy. Dodam tylko, że rynek jest bardzo trudny i macie małe szanse na znalezienie pracy, dlatego że jest recesja. Leci ten zegar nieubłaganie. I w końcu po 15 minutach, kiedy wariograf przyzwyczaja się do tego, kiedy kłamiecie, a kiedy nie, pada pytanie, czy jesteście gejem lub lesbijką. Jeśli odpowiecie nie, będziecie nie lubić siebie za to, że skłamaliście, ale pracy tak czy siak nie dostaniecie, bo wariograf wie, że będziecie kłamać.
Jeśli odpowiecie tak, łatwo się domyśleć, będziecie dyskryminowani ze względu na swoją orientację seksualną i pracy również nie otrzymacie. I to nie jest historia starożytna, to się działo 48 lat temu w browarach Coors w Stanach Zjednoczonych. I jak łatwo się domyśleć, pytanie o orientację seksualną i badania wariografem bardzo wkurzyły nie tylko społeczność LGBT, ale także liberalną część społeczeństwa amerykańskiego, więc rozpoczęły się bojkoty tego browaru, które trwały 5 lat. Ale Coors mówił sobie, spoko, sprzedaż tam tylko leci na łeb na szyję w ciągu pierwszych 2 lat. Spoko, przecież mamy poparcie heteronormatywnej części społeczeństwa. Tylko po 5 latach byli na skraju bankructwa. Dlaczego? Bo okazało się, że heteronormatywne, konserwatywne społeczeństwo piło jakie trunki? Mocniejsze. Whisky, bourbon, tequilę, wódkę. Nie piwo. Piwo okazało się być domeną liberalnej części społeczeństwa i społeczności LGBT. Dlatego Coors po kilku latach zrezygnował z testu wariografem, zrezygnował z pytania o orientację seksualną na rozmowach o pracę i zatrudnił na stanowisko rzeczniczki prasowej Mary Cheney, córkę wiceprezydenta Stanów Zjednoczonych, wyautowaną lesbijkę i działaczkę LGBT, która zaczęła się komunikować właśnie ze społecznością LGBT w ten sposób, robiąc reklamy, obejmując ubezpieczeniami pracowniczymi partnerów tej samej płci swoich pracowników, finansować wiece polityczne, finansować wydarzenia kulturalne LGBT, być na paradach i marszach równości w Stanach Zjednoczonych. I słuchajcie, w 2014 roku Coors staje się twarzą bojkotu homofobicznej polityki Putina w czasie olimpiady w Soczi. I dlaczego tak się stało? No bo hajs się nie zgadzał. A nie zgadzał się dlatego, że 70% osób LGBT bojkotuje naprawdę marki, które mają homofobiczną politykę. A tym osobom LGBT, do których w większości nie chcemy trafiać albo trafiamy bardzo szeroko, najbliżej jest do takiego ideału klienta marketingowego. Dlaczego? Dlatego, że zarabiają nawet o 23% więcej, jeśli chodzi o średnią krajową, bo pracują więcej, bo częściej awansują, bo należą do tak zwanej grupy DINKI, czyli Double Income No Kids Yet, i wydają więcej na siebie niż na swoje pociechy. Częściej też wyjeżdżają na długie wakacje, kupują produkty wyższej jakości, nowe sprzęty technologiczne tych samych marek i chętniej korzystają z takich usług jak wellness, spa czy nawet siłownia. Żeby nie było, ja też chodzę na siłownię, tylko na siłowni jestem jak ninja, nikt mnie nigdy nie widział. I wielu marketerów powie wam, że o, ten marketing LGBT tak się nie opłaca, a ja wam pokażę przykłady, zamiast mówić, czy to się opłaca, czy nie. To jest kampania z Jakubem i Dawidem marki Foreo szczoteczek sonicznych, które miały czyścić zęby, wypuszczona 2 lata temu. A to są komentarze do tej kampanii. Nie jestem przyzwyczajony do widoku dwóch obślizgujących się chłopaków, ale dałam radę nie zwrócić śniadania. Nawet mają swój urok.
Dziękujemy. To jest rok 2018, 2019. Fajnie, że nikt nie wymiotuje na widok dwóch mężczyzn czy z dwóch kobiet. Gratuluję odwagi, spot zabawny, ale po co robić szczoteczki dla gejów? Czy oni mają inne szczęki? Dementuję. Mamy szczęki takie same. Tylko tak samo jak każdy target marketingowy, lubimy poczuć się inkluzywnie, że jesteśmy włączeni w ten marketing, że mamy produkty dla siebie także, że firmy mówią także do nas. Ale wiem, że jest trudno, dlatego że 31% mężczyzn heteroseksualnych w tym kraju obawia się najbardziej LGBT i gender. To jest sondaż OKO.press. A zgadniecie, co jest na drugim miejscu? Rosyjscy szpiedzy. Tak, to jest fakt. Dlatego, drogie panie, ja wam bardzo dziękuję, że wy jesteście i naprawdę jesteście solą tej ziemi. Jesteście dużo mądrzejsze, odważniejsze, bo wy się boicie według tego, w tym samym sondażu krachu gospodarczego i katastrofy klimatycznej. Wielkie brawa dla was, panie! I to jest 4 z tych 31% heteroseksualnych mężczyzn, którzy bojkotują sklep IKEA, który wspiera homolobby po tym, jak IKEA zwolniła pracownika, który wykazywał się postawami jawnie homofobicznymi. No i wszyscy mówili, IKEA robi źle, IKEA jest straszna, IKEA będzie miała problem, dlatego że minister Ziobro zaczął dyszeć jej w kark, dlatego że miała kontrolę PIP-u nad sobą, ale IKEA też rozumiała, że nie jest do wszystkiego, bo jak coś jest do wszystkiego, to jest do dupy, za przeproszeniem. I nawet papier toaletowy, którego używają wszyscy, przynajmniej miejmy taką nadzieję. Rodzina się śmieje. <laughs> On nawet ma swoje segmenty konsumentów. Jest taki za 50 groszy, ścierny praktycznie, który można też jeszcze ściany przygotować do malowania. Jest taki też za złoty 20, siedmiowarstwowy za 3,50. Jest też taki za 5 zł pachnący, jest też taki 10 zł za rolkę z przygodami Batmana i Supermana. Bo jak coś jest do wszystkiego, to jest do niczego i trzeba to wiedzieć. Dlatego IKEA się nie przeraziła i jakby robiła swoje. Mimo nawet ataku kuzynek, mimo bojkotu na Facebooku, ale co się stało? Ten bojkot był stricte deklaratywny, dlatego że według badania Inquiry nie było gigantycznych zmian w nastawieniu do IKEA po akcji z pracownikiem. Osoby LGBT zaczęły robić akcje poparcia i news sprzed 3 dni już IKEA zwiększyła sprzedaż o 11% w tym roku. Więc te protesty, ten kryzys był tylko deklaratywny, jeśli chodzi o bojkot.
Dlaczego? Dlatego, że tak jak mówi Alan Jope z Unilevera, marki, które mają tylko służyć do tego, żeby myć zęby, włosy i nie mają określonego światopoglądu i wpływu na rzeczywistość, to są marki, które będą odchodzić do lamusa. I tak robi Ben Jerry, który od kilkudziesięciu lat wspiera na przykład równość małżeńską i cały czas jest pod ostrzałem. A mimo to nie spada mu sprzedaż, ani nie pogarsza się wizerunek. Ale Parada Równości, 2018 rok, przywrócenie tęczy na Placu Zbawiciela. Marketerzy mówili, nie, po co to robić, polaryzacja społeczności, tak się nie robi marketingu. Wyniki: 2,6 tysiąca publikacji w mediach tradycyjnych i w internecie, 37,6 milionów kontaktów z tymi publikacjami, 4,5 miliona ekwiwalentu reklamowego. I mimo tego, że reklama LGBT i komunikacja ze społecznością LGBT nadal w tym kraju występuje trochę jak Yeti w Himalajach, to firmy coraz częściej ją stosują i robią. To jest kampania nowa MAC Cosmetics z Grażą Grzech. To jest taka drag queen, jeśli będziecie kiedyś mogli pójść na jej występ, polecam, bo jest naprawdę dobra. I MAC zatrudnił do swojej najnowszej kampanii Beauty Means I Am Perfection trzy drag queens. Grażę, Adelona, czyli sobowtóra Adele polskiego i Hiemermas. I one będą się pojawiać w mediach społecznościowych. Też nie spotkało się to z wielkim aplauzem społeczności polskiej. Natomiast to nie są klienci Maca. Czy ktoś kojarzy tego pana? Nikt. Ja też go nie kojarzyłem do... Co? Jeszcze nie. Ja też go nie kojarzyłem do momentu, kiedy Bytom nie użył go w swojej kampanii reklamowej. To jest Aiden Shaw. Były aktor gejowskiego porno. Kto wyłapał, że jest to były aktor gejowskiego porno? Oczywiście heteroseksualni mężczyźni, którzy najechali fanpage Bytomia kilka lat temu. Tak. I Bytom bardzo ładnie też odpowiadał na wszystkie wątpliwości swoich klientów, typu, że czy taki aktor, czy taka osoba może w ogóle reklamować garnitury dla dżentelmenów? Słuchajcie, dżentelmen dżentelmenowi do łóżka nie zagląda w skrócie. Coca-Cola, news sprzed kilku dni. Coca-Cola straciła 6,5 tysiąca polskich złotych. Została ukarana mandatem przez państwo węgierskie za to, że promowała ideologię LGBT na plakatach w ten sposób, jak widzicie.
Ale wiecie, co się stało? 48 godzin, jak sprawdzałem przed oddaniem tej prezentacji, Coca-Cola zdobyła ponad 500 publikacji w mediach tradycyjnych i internetowych o wydźwięku pozytywnym, że fajnie i super, że wspierają społeczność LGBT. Ponad 2,5 tysiąca wzmianek od działaczy i influencerów i za taki ekwiwalent musiałaby zapłacić kilkaset bądź kilka milionów tak naprawdę dolarów, żeby to zrobić. Plus oczywiście społeczność LGBT zaczęła mówić tego samego dnia, kiedy Coca-Cola została ukarana, to my idziemy kupować Coca-Colę, robimy sobie zdjęcia i pokazujemy nasze wsparcie. I nie uodpornicie się, w sensie nie ma bata, nawet jeśli robicie komunikację nieskierowaną do osób LGBT, nie ma bata, żebyście uchronili się przed homofobią, dlatego że codziennie pojawia się w internecie 7 tysięcy homofobicznych komentarzy. To daje zawrotną liczbę 280 nienawistnych komentarzy w stosunku do osób nieheteronormatywnych każdego miesiąca. Ale można z tym żyć, wystarczy się nauczyć odpowiadać na tego typu komentarze, dlatego że homoseksualizm występuje w każdym gatunku, a homofobia tylko w jednym. U człowieka. I jest to ważne, dlatego że w mediach społecznościowych 63% w ogóle konsumentów woli kupować od tak zwanych purpose-driven brands, czyli od marek, które rzeczywiście nie są neutralne światopoglądowo i można się z nimi utożsamiać. Tak samo konsumenci LGBT, tak samo liberalna część społeczeństwa, ten plusik w LGBT+, to jest całe rozszerzenie, tam są też allies, czyli wszystkie osoby, które wspierają społeczność. W 2003 roku konsumenci LGBT zostawiali na rynku 6,6 miliarda złotych. W 2019, chociaż nie ma dokładnych badań, jest to 4 razy więcej mniej więcej. I to nie jest tak mała grupa tak naprawdę, bo według różnych badań i sondaży swój przekaz targetujecie do około 4 milionów osób w tym kraju. Ale w tym wszystkim trzeba też pamiętać, żeby nie być Januszem ani Grażyną. Jeśli są Janusze i Grażyny, to przepraszam. I tak jak pewien pan z Łodzi chciał sprzedawać mieszkania pederastom, to jest autentyk. Sprzedajemy wszystkim, nie? Zgadnijcie, ile pederastów kupiło mieszkanie u tego pana? Zero! I ja doskonale rozumiem też, że temat, jak wiele razy słyszałem, jest dosyć kontrowersyjny. Także w mediach społecznościowych pojawiają się wątpliwości, no bo idziemy do Rossmanna i nagle mamy szampon reklamowany przez dwóch panów i czy on tak samo myje głowę jednemu panu? Tak, myje tak samo jednemu facetowi głowę, jak i dwóm. Natomiast kierując przekaz w ten sposób możecie pozyskać nowych klientów. I tych dwóch panów również jak i jednego.
I ja wam bardzo dziękuję. Trochę się pośpieszyłem, ale też mam apel na koniec. Dzisiaj odbywa się tęczowy piątek. Przynajmniej powinien się odbywać w wielu polskich szkołach. I jeśli nie dołączyliście do tęczowego piątku, ale macie dzieciaki, które się uczą, czy to w podstawówce, czy to w gimnazjum, czy to w liceum, to dzisiaj jest ten dzień, kiedy możecie okazać im wsparcie i miłość, a także ich kolegom i koleżankom i powiedzieć, że wszystko jest w porządku, dlatego że 70 osób młodzieży LGBT ma myśli samobójcze. 2 na 4 nastolatków LGBT miało próbę samobójczą, więc ten tęczowy piątek, jeśli kiedykolwiek mówiliście sobie, że nie, to jest taka akcja, która jest niepotrzebna, ona jest bardzo potrzebna i tęcza ratuje życie. Jeśli macie tęczę na sobie też przy najbliższej rodzinie, to jest znak, że przy was można się bezpiecznie wyautować. Ja wam bardzo dziękuję, że wysłuchaliście mnie przez te 18 minut. A teraz będzie przerwa lunchowa.
No to co, już właściwie zapowiedziałeś, już wszystko załatwiłeś.
Wszystko załatwiłem, ja wyręczam się dzisiaj.
Dobra, no to ja w takim razie podejmuję twoje wyzwanie. Myślę sobie, że w następnej części też się widzimy. W takim razie zapraszam w imieniu Grzegorza Miecznikowskiego. Grzegorz, koszulką będziesz mógł w trakcie tej przerwy strzelać oczywiście. A ja ci dziękuję po prostu...
Tak? Mogę strzelić koszulką?
No pewnie. A ja ci dziękuję po prostu, że jesteś z nami. Mam nadzieję, że to idzie w świat.
Ja również dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego dla Grzegorza. Dla was wszystkiego smacznego i widzimy się o 14:40.